Hej, witajcie w kolejnym odcinku Łowców Skarbów. Razem ze mną na kanale jest kolega Domino660. Cześć, kolego.
Cześć.
To Dominika?
Tak.
A, no to standardowo. Ciekawy klan, Salut. To tak od salutowania, czy...
Znaczy nie, pełna nazwa tego klanu wynosi, no jest Morituri et Salutant, powinno być T, tutaj jest błąd malutki, ale to już jest w trakcie poprawiania, że tak powiem.
Mhm.
I to jest z łaciny idący na śmierć pozdrawiają.
A, no tak. Tak, jakiś nowy klan, tak?
Tak, znaczy nowy ze starego powstałego, to jest takie zbiorowisko, że tak powiem, odłam pewnego klanu. I tutaj też chciałbym powiedzieć, znaczy chciałbym ogłosić, że trwa rekrutacja, tutaj wymagania to jest 1 dziesiąty tier przydatny na CW. No i chęć, że tak powiem, rozbudowy swojego konta. I
Czyli jeden przydatny czołg na CW, czyli mamy przez to rozumieć jakiś is7, coś w tym stylu, tak? E5.
jest siódmy, piątka mouse.
Mhm.
Tak.
Rozumiem. Ewentualnie Batchat, jakiś inny met, taki dosyć dobry. No także jeżeli byście byli chętni, no to taki powiedzmy, że nowy, jeszcze świeży klan, pewnie jeszcze macie sporo miejsc, więc będziecie chętni, żeby kogoś przyjąć. No dobra. Znajdziecie sobie już klan w takim razie na stronie WOTA. Natomiast my wracamy do bitwy. T54E1, 9 tier amerykański, Heavik. Znaczy, przepraszam, nie Heavik, Med. To bo to jest tak trochę narąbane w tym drzewku. Mamy najpierw lighty, później medy, a potem na samym końcu Heavika, także strasznie to zagmatwane. Tak naprawdę jest to Heavik, z tym, że Wargaming chyba chciał przez to, że zrobił go medem, chciał nie dawać mu lepszej lufy, także tak to tylko sobie wykombinowali chyba, prawdopodobnie, nie?
Znaczy, wiesz co, lufa jest tylko zła pod jednym względem, moim zdaniem, penetracja. To jest tutaj główny minus, bo tam 210 tylko na standardowych pociskach.
Mhm.
To trochę mało, na dziewiątki brakuje czasami.
Mhm. No na dziewiątki tak, ósemki bez problemów, możemy sobie łupić bez problemów. Natomiast na dziewiątki wiadomo, te twardsze typu jakieś E75, no to tam już jest duży problem, bo to tylko 210. A on nie jest taki żwawy, nie jest taki szybki jak na przykład T54, więc o objeżdżaniu raczej ciężko mówić, prawda?
Znaczy, wiesz co, objeżdżać nie, ale flankować jak najbardziej.
Mhm. No to flankować da się i mausem, także jak już ktoś potrafi. Co prawda dłużej to trwa, ale <laughs> oczywiście można. No dobra, powiedz mi tak, Tak zawsze jeździsz na ten środek?
Znaczy heavykiem zawsze jadę do miasta na początek, a tutaj... Znaczy w planach na początek było wyładować magazynek na środku i wrócić do kolegi tam z plutonu, niestety już nie żyje, bo tam dopadł go magazynek chyba.
Mhm.
Ale i dlatego, że zdech, tam, znaczy umarł, przepraszam, tak jakoś, no.
Zginął, został zniszczony.
O właśnie. Postanowiłem kontynuować tam jazdę do przodu. Tam widziałem, że miasto sobie jakoś w miarę radzi. Niepokoi mnie ten Jagdtiger tam na tym i te 29, które przepchnęły się przez kanion. Tam myślałem, że zdążę dojechać.
No to z tamtej strony jeszcze mają mocne siły, bo to E75 i IS, i Ferdynand, i 152 SU, także siły są tam mocne, tam te dwa czołgi to tam powiedzmy, że już sobie nie radzą. No dobra, 33 sekundy czas przeładowania, dosyć długo. O już w tym momencie Pantera cię tutaj już przyuważyła. Ale długo i niedługo. Porównując na przykład z 50-120, oczywiście czas przeładowania jest bardzo podobny, natomiast różnica w czasie strzelania jest kosmiczna, bo tutaj mamy jeden pocisk co 2 sekundy wystrzeliwujemy i natomiast tam 50-120 wystrzeliwujemy co 3,3, więc tutaj jest duża różnica. Joj, ten środek rzeczywiście to mówi, że miasto sobie jakoś radziło, ale do czasu, jak widzę, że już przestało radzić.
Właśnie.
Z tego co widziałem, to oczywiście standardowa rzecz, czyli padający magazyn amunicji. To bardzo boli w amerykańskich czołgach. Ostatnio właśnie dosyć często ten amorak wylatuje i no szczególnie po strzale w prawą stronę, także gdzieś tam jakoś się to tak od razu wtedy dzieje, nie? Gdzieś tam pod gąskami gdzieś, jeżeli się dostaniemy, to ten amorak od razu leci.
No i właśnie to jest dlatego, że nie polecam też Sidescrapa na czołgu.
Mhm.
To jest, jeśli na przykład ja widzę ten czołg postawiający Sidescrapa, to automatycznie pestka leci właśnie albo w gąskę i często wchodzi w damage'em, z damage'em, albo w tą podstawę wieży po prostu.
Mhm. Mhm. Dobra, 9 do 8. Niby sobie tutaj ogarnęliście. Wróciłeś, pojechałeś na respa do nich, natomiast... Aha, tutaj jest T30 Jagdtiger.
No dobra, dobrze kombinujesz.
Tutaj tak sobie pewnie wjeżdżam.
Trzeba najpierw tą stronę wziąć i ogarnąć.
Tak.
No jak już takiego delikwenta złapiesz, no to zanim on się obróci, no to już jest po nim. 8 sekund i niestety wyparowywuje. Znaczy niestety dla niego oczywiście.
Tutaj teraz będę tak wahał się lekko, bo a tak sobie myślę, zrobię sobie jeszcze trochę damage na tym Jagdtigerze. Tutaj kolega mówi, żeby wracać, bronić kapa, nie? Tak trochę będę latał w tej wefte.
Trochę mało ma pocisków, prawda? Niby... Ale to jest podobnie jak w T57 Heavy. Też tych pocisków nie jest dużo, tylko tam jest jeszcze czas przeładowania szybszy i dużo łatwiej się wystrzelać. Ale mimo wszystko jednak tego damage'u można spokojnie narobić dosyć dużo, więc no powiedzmy, że...
Tutaj też fartowny strzał miałem, nawet nie zdążyłem skupić do końca.
Mhm. No i niestety nie pomogłeś Ferdynandowi, o to niedobry. <laughs>
No, znaczy mówię, wolałem skupić się na obronie kapa, tam myślałem, że 50-120 jeszcze zacznę kapować.
Nie, no słuchaj, tego czasu jest dosyć dużo. Przy kapowaniu jednej osoby to jednak jest, można sobie odpuścić przez pewien czas, oczywiście nie za długo.
No właśnie, a tutaj jeszcze też fakt, że nikt, że tak powiem, nie śpieszył się, żeby zbić tego, nie?
No właśnie zastanawiam się, po co ten IS trzeci jedzie na środek, bo ani to mądre, ani potrzebne, więc ten...
Kapa. Znaczy, IS-3 mnie bardzo znerwował w tej bitwie już pod koniec, tam będziemy widzieli sytuację, gdzie będę po prostu chciał wystrzelać się trochę w niego, gdyż zabrał mi jednego flaga na tym Tigerze, gdzie wcześniej, a drugiego właśnie specjalistę mi zarąbał też E75 po prostu.
Dobra, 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 nie spoilerujemy. Ja powiem tak, no jak widać IS trzeci, 600 WN, 4000 bitew, ale gość, że tak powiem, no taki, no z tych takich słabszych powiedzmy, bo raczej chyba tylko dobijający, aniżeli jedący i cośkolwiek robiący, nie? Dobra, na razie masz 5200 damage'u. No niby to... Powiem tak, na tym czołgu dosyć łatwo się ten damage robi. Rzeczywiście to jest to podobnie jak na T57 Heavy, no tylko tyle, że rzeczywiście ta penetracja czasem nie domaga. Więc tylko tyle jest to utrudnione. No ale też i często lądujemy tak jak w tym momencie, że lądujemy na dziewiątkach, na samych dziewiątkach. No jednak T57 no nie da rady na same dziewiątki wyrzucić. Chyba że jako top tier. IM 103. A, i jeszcze 120. No tak, jeszcze właśnie rozmawiali o 120.
To już sobie dla pewności po prostu zobaczyłem, że mam go na magazynek, to sobie golda wróciłem, żeby nie było tam żadnych tych przykrości z nim.
On ma 1400 HP, więc dosyć sporo.
Tutaj szczęście dla mnie, oczywiście.
No, pospieszył się trochę kolega i niestety dla niego, a szczęśliwie dla ciebie, wziął i zrykoszetował na wieżę. Ta wieża od czasu do czasu rykoszetuje. Ona nie ma jakiegoś strasznie wielkiego pancerza, bo to ma tylko 127, ale te kąty, które i dosyć duże, jeśli chodzi o jarzmo działa, powodują, że spokojnie można go... No, już miałeś dużo szczęścia, bo on sądzę, że już kończy przeładowywać, nie?
O.
A. To jest 10 sekund przeładowania, jeśli chodzi o M103, więc spokojnie sobie by poradził. No dobra, co zostało im? E75. Ty masz 7300 damage'u. Bitwa już jak najbardziej taka w miarę przyzwoita. To 7000 damage'u na tym czołgu to już jest tak całkiem przyjemna wartość. E75 niby ma 1000 jeszcze HP, więc jeszcze możesz cokolwiek zrobić. Aha, uaktywnił się ten IS-3. No, jedyny plus to jest chyba to, że wyspotowali go razem z tym IS-em.
Dokładnie.
No IS oczywiście E75 tak trochę trudno jej, żeby mu cokolwiek zrobił, jeżeli się tylko nie ustawi bokiem. A i nawet bokiem bez golda raczej będzie mu ciężko cokolwiek z nim powalczyć. No i wyjeżdżasz sobie, o pięknie, stoi bokiem, a tutaj się pospieszyłeś odrobinę.
No. I no właśnie, to jest to, o czym mówiłem.
Aha. No, bał się, żeby go nie zniszczył. Miał tylko 1500 HP, ten jest trzeci, więc równie dobrze mógł go zniszczyć, nie? <laughs> Aj, czasem są tacy goście, niestety nic na to nie poradzisz. Dostałeś odznakę mistrzowską, duży kaliber, stalową ścianę na T54E1, no to to też nie jest zbyt częsty widok, oraz obrońcę. 8125 damage'u, czyli wynik już całkiem, całkiem przyzwoity. Taki wynik już na dziesiątce jest czymś takim rzeczywiście dość, dość dobrym. Zresztą tego mówię, tutaj jest magazynek, więc tutaj troszeczkę jest to ułatwione, ale mimo wszystko wynik budzący szacunek. Ten IS trzeci, który ci tak wkurzył 2000 damage'u.
No, niestety Is zrobił 56, no to już tylko tyle, że przeżył tą bitwę. No i Su zrobiło tam jakąś małą, małą wartość. Grasz bez premki.
Tak.
Raczej nie korzystasz chyba, że z jakichś tam eventów, tak?
No, czy z tych eventów można dużo wyciągnąć, kiedyś pamiętam było przez miesiąc tam codziennie dostawało się za ileś tam damage'u.
No za 50 tysięcy, za 50 tysięcy to było właśnie przez miesiąc czasu i to było chyba przez kilka miesięcy, różnie tam było 50 tysięcy damage'u, 50 tysięcy expa, więc jak ktoś miał dużo czołgów, mógł sobie spokojnie tego expa nabić tyle, bo to tam się liczyło te wszystkie razy dwa. Spokojnie to szło. Także no, wynik całkiem ładny. Miałbyś prawie 2600, jeżeli miałbyś z premką. Ja na to patrzę, więc już całkiem przyzwoicie. Szkoda, szkoda tylko rzeczywiście, że fragołapstwo się gościowi zamarzyło. No i urwał tego ostatniego jeszcze fraga tobie, bo tak to byłby jeszcze dodatkowy jeden medal, a tak to tylko załapałeś się ze względu na całkiem fajny damage. Chcesz kogoś pozdrowić?
Znaczy pozdrawiam cały klan Salut i kolegę z Plutonu, Rubinowa Krew.
Bo pewnie grałeś tutaj z kolegą, no niestety kolega dosyć szybko padł, no ale się to zdarza, zbyt, zbyt agresywnie pojechał do przodu. Dobra, także przypominam, jeżeli ktoś by chciał, to koledzy tutaj zapraszają do klanu. Znajdziecie sobie ten klan na stronie Wargamingu, a pozdrawiam również wszystkich graczy z tego klanu. Dobra, dzięki, do usłyszenia.